Dobra, no to patrz.
Dziadek, schowaj się, bo ty pizdę dostaniesz.
No to ja mam tylko dwa, dwa fragi.
To co to ma do...
Nie wiem, kurwa.
Aha.
Dobra.
Cicho.
Nie wierzę, żebyśmy to przegrali z takimi ludźmi.
No nie, no nie da się. Ale o kim mówisz? Przed, przebieg, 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 prze...
Gruby, ale...
O ja pierdolę!
Przemek! Jeszcze, o, jeszcze jeden tu obity jest bardzo.
Mogli już wejść?
Tak, tak, zaraz starego wezmą. O nie, jednak pobiegli dalej.
<laughs> No i co wyjebnięci.
Adrian, klik, klik, kliku, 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 kliku.
Trzeci frag, to jest! Mamy trzeci frag! <laughs> Na czwarty, kurwa.
Nawet czwarty.
Nawet czwarty.
Kurwa, to jest! Polska kurum! <laughs>
A ty kurwa.
O, cicho.
Nie wiem, czy tu jest sens w ogóle smoki kupować, bo oni przepierdolą się przez to. <laughs>
No ale to wiesz. Jak się wróci ze smoka, to jest większa szansa, że się zginie.
No tak, my będziemy się lepiej czuli z tym.
O. I się tu wjebią zaraz.
Mhm.
Stójcie bliżej na tym kolanku.
No.
Jak będą wchodzić...
Czekaj, bo tu granaty polecą dopiero. Długo mi idą.
Żółty ma mało H P.
No, gruby pa...
Tutaj snajperka jest Adrian.
Nie wychylaj, Adrian, nie wychylaj.
O, tak, w drugiej rundzie, kurwa.
Skauta ma.
Dwóch długa.
No ja wiedziałem, że tak by. Zaskoczyli mnie ojciec. Tylko tak słabo. <laughs> Scout przy lodówce. Teraz się zacznie za impreza. Let's show them B B business.
Habibi, biznes. Jakby wuja, jakby wuja z nami grał, to co druga runda by było: o kurwa, ja pierdolę!
Tak, to ja mogę grać, się nie tnie nic. <laughs> Też tak jest.
<laughs> O chuj!
Ja jebę musi częściej. Ja jebę będzie dużo. Było. Brawo gruby.
Jeszcze jeden.
Kurwa, akurat wchodził. Mi się nogi wymknęły z tego smoka.
Oni są nieustraszeni.
<laughs> Bardziej, bardziej chyba jebnięci, ale to już takie moje spostrzeżenie małe.
Oni się nie boją niczego. Adam tam na długiej. Przebieg po prawo.
Yy, matka smoke, mołotow, cokolwiek.
Nie mam. A się pali coś Adrianowego.
Hmm, pal!
Adrianowego. O, wysłałem Adriana na długą i co?
Minus osiemdziesiąt. No i zginąłem, kurwa, niepotrzebnie. W...
<laughs> To wiem.
Dwóch stoi, jeszcze trzeci im potrzebny.
Kurwa, szesnaście pocisków.
No, umrzyj, bym sobie wziął tą kałaszkę za darmo.
Nie... Niedobrze.
Pali. <laughs> Co to, Bartek?
<laughs>
Raszujemy! Raszujemy! <laughs>